Ponad dziesięć milionów złotych dostanie w przyszłym roku Opolszczyzna w ramach tak zwanych schetynówek. Wnioski gmin i powiatów zostały już przeanalizowane. Powiat nyski znalazł się na liście ze swoją inwestycją, przebudową ulicy Szopena.
To nowe reguły podziału pieniędzy dla samorządów w ramach tak zwanych schetynówek. W sumie do wojewody trafiło siedemdziesiąt drogowych projektów. Urząd ogłosił już listę tych, które wstępnie zakwalifikował do dofinansowania, w tym osiem powiatowych i siedem gminnych. Najwięcej, trzy miliony złotych, ma dostać Kędzierzyn-Koźle. Nysa w ramach wniosku powiatowego otrzyma sześćset tysięcy złotych.
Jest to inwestycja ulica Szopena. Bardzo ważna ulica, tam to jest otoczenie też szpitala, miejsca parkingowe, no i wiele firm, które tam się lokują przy tej ulicy. Będzie naprawa nawierzchni, modernizacja ciągów pieszych, pieszo-rowerowy ciąg i będą też przebudowane miejsca parkingowe, także będzie więcej miejsc parkingowych. Na dzień dzisiejszy to parkowanie jest wzdłużne, a chcemy, żeby były w poprzek. Zawęzimy tą strefę zieleni trochę, o jakieś półtora metra i te parkingi. Będzie też taka rampa przystankowa dla publicznego transportu zbiorowego, czyli dla autobusów.
Koszt inwestycji to milion dwieście tysięcy złotych, a zatem połowę sfinansuje Skarb Państwa. Początek realizacji już za niespełna pół roku.
Jak najwcześniej na wiosnę chcemy rozpocząć tę pracę i tak, żeby zaraz z, w okresie wiosennym już rozpisać przetarg i zacząć realizować tą inwestycję.
Ale to nie koniec dobrych wiadomości.
Ale to nie koniec, bo większe inwestycje na drogach powiatowych będą realizowane z, będą realizowane z tak zwanego programu współpracy transgranicznej z Polska-Czechy. I tam planowana jest przebudowa drogi Moszczanka, Pokrzywna oraz też planujemy kontynuację drogi, czyli droga Długosza, Biała Nyska, aż do granicy.
I pomimo tego, że wielu spośród mieszkańców wcale nie cieszy przebudowa ulicy Szopena, pojawiły się bowiem krytyczne głosy w sprawie wycięcia drzew i zmniejszania pasa zieleni, to inwestycje z pewnością wpłynie pozytywnie chociażby na zwiększenie miejsc parkingowych w okolicach nyskiego szpitala, a także poprawi jeszcze wizerunek miasta.